Jeszcze raz dziękuję za wystąpienie. Parę słów może ode mnie. W pierwszej kadencji Rady nie byłem, a później już cały czas kontynuuję swoją samorządowość przez cztery kadencje. Ale pamiętam, pamiętam pierwszą kadencję, byłem przewodniczącym oddziału Solidarności Region Mazowsze. Trudne czasy. Trudne czasy dla samorządu, który był, miał przekazywane zadania, w ślad za tym środków było bardzo mało. Pamiętam problem ze szpitalem, jeszcze wtedy gminy się zajmowały. Pamiętam zbliżające się bezrobocie, nikniejące zakłady pracy w naszym mieście. Bardzo trudny czas pierwszej kadencji. Druga kadencja, przejmowanie szkół. Momenty, gdzie nie było na kredę, na środki czystości, wypadały okna i były dziurawe dachy. I musieliśmy zmierzyć się z tymi problemami. Czasy trudne, ciekawe, ale prowadzące nas chyba do celu, do dzisiejszych dni, gdzie możemy mówić o oświacie z podniesionym, z podniesionym czołem, że co roku wszystkie rady miejskie inwestowały w naszą oświatę, w naszą zdro-, nasze zdrowie na tyle, ile mogły. Były, były trudne czasy, ale nikt nie może nam powiedzieć dzisiaj, że to właśnie tak powinno być. To samorządy powinny decydować o tym, co się dzieje tutaj w naszej małej ojczyźnie, a nie ludzie u góry. Nie chciałbym rozwijać, bo cztery kadencje rady mógłbym mówić, mówię o swoich, panie burmistrzu, ja akurat cztery kadencje mógłbym mówić długo, długo i dobrze, i źle.
Ale jest za duszno, powiem tak szczerze. I nie chciałbym Państwa tak długo tu trzymać. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Radosława Rybickiego.
Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta Nowy Dwór Mazowiecki, Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu. W dniu dzisiejszym mam przyjemność i zaszczyt reprezentować Pana Marszałka Adama Struzika na dzisiejszych uroczystościach. Pan Marszałek skierował list do, tak jak powiedziałem, mieszkańców, do Pana Przewodniczącego, Pana Burmistrza. Pozwolę go sobie w tym momencie odczytać. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystą sesję Rady Miejskiej z okazji dwudziestolecia samorządu terytorialnego. Jedną z najważniejszych reform przeprowadzonych w okresie demokratycznych przemian po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku było przywrócenie samorządu terytorialnego. W okresie wcześniejszym, kiedy obowiązywała zasada jednolitości władzy, samorząd terytorialny w zasadzie nie istniał. Dopiero przejście do ustroju demokratycznego dało możliwość utworzenia wspólnot samorządowych. Mogą one samodzielnie decydować o najważniejszych dla lokalnej społeczności sprawach publicznych. Przez ostatnie dwadzieścia lat wzrosła pozycja samorządu terytorialnego. Zyskał on trwałe miejsce w świadomości społecznej oraz umocowanie w Konstytucji R P, a organy wykonawcze gmin są wyłaniane w wyborach bezpośrednich. Konsekwencją tych reform jest również przyjmowanie, przejmowanie przez samorząd kompetencji i zadań od władzy rządowej. Dzięki temu administracja staje się bliższa obywatelom, którzy równocześnie zyskują większy wpływ na działanie, działania podejmowane przez rządzących. Gratuluję Państwu dwudziestu lat funkcjonowania samorządu. Jestem pełen uznania dla Państwa trudnej, lecz niezwykle owocnej pracy na rzecz rozwoju swojej lokalnej społeczności. Wierzę, że kolejne lata działalności samorządu przyniosą realizację wielu wspaniałych przedsięwzięć i projektów, które w widoczny sposób wpłyną na poprawę warunków życia mieszkańców, a także podniosą jego standard. Wszystkich uczestników uroczystości pozdrawiam i życzę wszelkiej pomyślności. Z wyrazami szacunku Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Pozwól-
O zabranie głosu poproszę przedstawiciela pana burmistrza Płońska, panią Katarzynę Mikołajewską. Jeśli przekręciłem nazwisko, to bardzo proszę się przedstawić.
Dzień dobry, panie burmistrzu, panie przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni państwo. Jak pan przewodniczący powiedział, nazywam się Katarzyna Mikołajewska i przyjechałam do państwa z Płońska i mam wielki zaszczyt i honor reprezentować burmistrza mojego miasta, pana Andrzeja Pietrasika, i przeczytam życzenia, które do państwa skierował. Z okazji uroczystości dwudziestolecia samorządu terytorialnego gminy Nowy Dwór Mazowiecki, burmistrzowi Nowego Dworu Mazowieckiego, panu Jackowi Kowalskiemu, radnym Rady Miejskiej oraz wszystkim pracownikom samorządu życzenia dalszej wytrwałości i powodzenia w podejmowanych działaniach. Niech kolejne lata będą wypełnione sukcesami, zaś społeczna akceptacja będzie źródłem satysfakcji i motywacji do dalszej pracy. W imieniu samorządu miasta Płońsk burmistrz miasta Andrzej Pietrasik.
Dziękuję bardzo.
W imieniu członków dziewięćdziesięcioletniej organizacji, tak doskonale wpisującej się w społeczeństwo lokalne, w społeczeństwo Nowego Dworu, czyli Polskiego Czerwonego Krzyża, pragnę złożyć na ręce pana burmistrza podziękowania i list gratulacyjny z okazji dwudziestolecia samorządu. Pan Jacek Kowalski, burmistrz miasta Nowy Dwór Mazowiecki. Szanowny panie burmistrzu, serdecznie dziękuję za zaproszenie na doniosłą dla wszystkich nowodworskich samorządowców uroczystość. Świętujemy dziś bowiem rocznicę dwudziestolecia odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce na, na szczeblu gmin. Przywrócenie samorządnych i samodzielnych gmin było elementem transformacji ustrojowej, która zapoczątkowana została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Przejęcie władzy lokalnej przez przedstawicieli wybranych w wolnych i demokratycznych wyborach było krokiem milowym w procesie kształtowania się demokracji. Z perspektywy czasu możemy dostrzec, jak wiele dobrego wniosły gminy do życia obywateli. Odpowiedzialność za terytorium gminy, za losy całej społeczności lokalnej owocowała i owocuje działaniami i inicjatywami, które pokazują siłę i rozkwit Polski samorządowej. dwudziestego siódmego maja dziewięćdziesiątego roku weszła w życie ustawa wprowadzająca w życie zmiany ustroju samorządowym, ale przede wszystkim odbyły się pierwsze wolne wybory. Do dzisiaj, niemal dwadzieścia lat dokładnie po tych wydarzeniach spotykamy się, by uczcić samorządność małej ojczyzny Nowego Dworu Mazowieckiego. Dlatego na Pana ręce, a za Pana pośrednictwem wszystkim osobom pracującym przez ten czas w nowodworskim samorządzie oraz działającym społecznie dla dobra całej społeczności lokalnej, Chciałbym złożyć serdeczne gratulacje za dzieło dwudziestu lat, jakie prowadzicie, oraz życzyć wielu dalszych sukcesów i osiągnięć. Życzę Wam, aby w codziennej pracy zawsze towarzyszyła Wam świadomość działania pro publico bono, dla dobra ogółu. Jednocześnie dziękuję bardzo, bardzo gorąco za wspaniałą współpracę nie tylko z Polskim Czerwonym Krzyżem, ale jak myślę, będę wyrazicielem wszystkich organizacji pozarządowych. Jeszcze raz najmocniej dziękuję.